Na tysiąc łapek w górę po prostu w całej Polsce będzie deszcz pieniędzy, także zostawiajcie łapki w górę. Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnijcie na mojego Instagrama Wezivty. Ponadto zostawcie tą łapkę w górę oraz suba z dzwonem, no i pamiętajcie o konkursie na siedemnaście tysięcy fałdolców. Zapraszam również do opcji wesprzyj na moim kanale, ponieważ można otrzymać mega fajne bonusy. No i pamiętajcie, że każdy komentarz o treści super serduszkuje, także piszcie w komentarzu super, a ja wam przypinam serduszko, a my już przechodzimy do pierwszego błędu. Dobra, a więc do tego błędu musimy wejść na tryb kreatywny, także ja wchodzę na tryb kreatywny, no i klikamy oczywiście potwierdź, klikamy sobie stwórz. No i generalnie jest to mega fajny błąd na dziwne rzeczy po prostu w Fortnite, także jest to mega fajny błąd. No i możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, no i pamiętajcie o konkursie na, uwaga, siedemnaście tysięcy fałdolców, ponieważ on dalej trwa. No i wszystko oczywiście jest wyjaśnione w filmie sprzed chyba pięciu dni, jeśli się nie mylę. Także no, możecie tam wbić, zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. Jest to film ze sposobami na expa. No, no i teraz jedyne co musimy zrobić, to musimy sobie wyjść na mo-, mu-, musimy sobie wejść po prostu na moją wyspę. Tylko że ja nie wiem, gdzie jest moja wyspa na tym lobby. Tam na dole, ale jak tam zejść? A, tutaj, tędy, dobra. Dobra, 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 nie ogarnąłem. No, no i jak już tutaj jesteśmy, no to jedyne co musimy zrobić, to będziemy musieli sobie właśnie zbudować, najpierw w ogóle to musimy sobie wejść w ustawienia i musimy sobie zjechać na sam dół i tutaj mamy tryb kreatywny i tam gdzie jest kopiowanie, tutaj jest tryb kreatywny kopiuj, musimy sobie dać na scrolla pod górę, no i zaakceptować to. Także mamy tryb kreatywny, mysz rolka górna i jeszcze sobie odbinduję edytowanie, ponieważ ja mam też edytowanie pod scrollem, także tutaj sobie to odbindujemy, ponieważ na razie mi nie jest to potrzebne. No, no i w każdym bądź razie jedyne co musimy zrobić, to po prostu polecieć na górę. Ja to trochę źle zrobiłem. No, ale w każdym bądź razie musimy sobie polecieć na górę. Ja troszkę sobie zmienię szybkość lotu i przenikanie, może sobie wyłączymy. To było pod tym, okej, dobra. No. No i jak już sobie tak polecimy, to jedyne co musimy zrobić, to coś takiego. Musimy sobie podnieść teraz nasz telefon i scrolla do góry cały czas dawać. No i teraz musimy wyjść sobie z tego i zniszczyć tą podłogę, a właściwie te schody. No jak widzicie, mamy tutaj jakby niewidzialną platformę i jest to mega dziwne i możemy sobie chyba w ogóle to wszystko tak skolapsować nawet. Nie wiem, czy to zadziała, jak całe to skolapsujemy. Zobaczymy w sumie.
I tak działa, także na przykład jeśli ktoś by chciał sobie zbudować jakąś platformę w taki sposób, bez żadnej ściany, no to może to zrobić. Zobaczymy zaraz, przetestujemy, czy jak będę mógł edytować, to czy mogę to zedytować po prostu. Także gdzieś tutaj powinienem mieć edytuj, gdzie to było? Tutaj. O! Słyszycie? Cały czas to jest jakby się budowało. Dobra, yy, i zobaczymy sobie teraz w edycję, to było gdzie? Gdzieś... Gdzieś, gdzieś, o tutaj, edycja elementu budowli G i sobie od razu pod scrolla damy, żeby zapisać po prostu ten. I normalnie mogę to edytować i jak zedytuję, to to się tak dzieje. Wow, mega dziwny jest ten błąd. Ale nie mogę niestety na tym budować, no ale mogę sobie to edytować, no i w sumie to tyle. Jakby to, nawet jak zedytuję, to się nic nie dzieje. Także no, mega dziwny błąd. O, tak jak kilka razy poedytowałem, to się zniszczyło. No, także mega dziwny błąd. No jeśli ktoś by chciał mieć na przykład całą wyspę tak w platformach, oczywiście to by trochę zajęło, ale można to bez problemu osiągnąć. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na, na mojego Discorda. No i pamiętajcie, że jeśli napiszecie w komentarzu super, to ja wam przypnę serduszko. Także każdy komentarz o treści super serduszkuję, także piszcie w komentarzu super, a ja wam przypinam serduszka. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i my już chyba będziemy przechodzić do kolejnego błędu. Dobra, no i jeśli już jesteśmy przy temacie darmowych nagród, no to teraz musimy sobie wejść na duo. No i musimy po prostu sobie uzupełnić oddział po to, żebym miał jakąś parę, żebym mógł być po prostu powalony. Także sobie uzupełnimy oddział, ale sobie wyłączymy czat głosowy, ponieważ nie chcemy, żeby ktoś nam przeszkadzał w razie czego. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem jeszcze zanim mnie wczyta po prostu. No i zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ jest tam mega fajne zdjęcie. Dobra, no i teraz w tym błędzie musimy się udać na ruiny, także ja właśnie się udam na ruiny. No i cały ten błąd polega na tym, że będziemy mogli otrzymać jakiś tam kilof za powalenie Midasa, czy coś takiego, nie pamiętam ogólnie za co jest ten kilof, ale no jakiś tam kilof z tego co wiem można otrzymać. Nie wiem za co on jest, ale no, chyba go można otrzymać za powalanie Midasa. Także teraz jedyne co musimy zrobić, to polecieć sobie na ruiny, no i będziemy musieli hitnąć Midasa trzy albo cztery razy z kilofa, no i on nas musi powalić. Także fajnie by było, jakbym widział na przykład, gdzie jest Midas, ponieważ no to by mi się przydało. A na razie to nie wiem, gdzie on jest, bo nic nie widać przez tą mgłę. To jest jedna z gorszych rzeczy ta mgła w Fortnite, powiem wam, przynajmniej moim zdaniem. Ponieważ totalnie nie wiem, gdzie jest ten Midas.
O, dobra, jest tutaj. Czekajcie, wyrzucimy wszystkie itemki, żeby nie było. Dobra. I teraz tak. Dobra. I powinienem być powalony. Czemu nie jestem powalony? Aha, bo mój teammate wyszedł, dobra. No to ten błąd przez to nie zadziała chyba. Ten błąd po prostu przez to nie zadziała. Raczej. Także no, musimy opuścić rozgrywkę, ponieważ niestety mój teammate stwierdził, że sobie wyjdzie. No super, super, super. Naprawdę mega. Także co, widzimy się po prostu w rozgrywce, w której już będę miał teammate'a, który łaskawie mi nie wyjdzie podczas nagrywania. No i no niestety leci tutaj też mój skład, no i mam nadzieję, że się uda wykonać ten błąd w końcu. Jeśli nie, no to po prostu wam o nim opowiem, ponieważ on jest prosty, tylko że no najlepiej jak macie kogoś ze sobą, a nie jak ja randomów, ponieważ z randomami nie idzie się dogadać. Po prostu matematycznie się z nimi nie idzie dogadać. Dobra, teraz nie mogę w ogóle Midasa znaleźć, to jest najgorsze. No nie, ale że moi teammate, no co oni robią, nie. No i ja wam teraz opowiem o tym błędzie. A więc generalnie, jeśli hitniecie Midasa tak z trzy razy po prostu z killofa, on was powali, no to musicie poczekać, aż ktoś was dobije. No jeśli ktoś was dobije, no to jedyne co tak naprawdę musicie zrobić, to upewnić się, jak już będziecie duchem, że Midas po prostu, no go nie ma jakby. No jeśli ktoś już wyeliminował Midasa, no to możecie wyjść. No i powinniście otrzymać darmową nagrodę za po prostu pokonanie Midasa, chociaż nawet go nie pokonaliście, bo on was pokonał. Także jest to mega fajny błąd, no jest to błąd tak naprawdę na darmową nagrodę. Jeśli macie problem po prostu z pokonaniem Midasa, no to wystarczy wam znajomy, który wam oczywiście nie będzie przeszkadzał, tylko pomagał. Ja takiego znajomego teraz nie miałem dostępnego, dlatego to mi było ciężko nagrać. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a my już będziemy przechodzić do kolejnego błędu. Dobra, no jak widzicie, tutaj mamy kolejny błąd już na ruinach. No i teraz po prostu musimy poczekać, aż ktoś nas wyeliminuje z meczu. Także co, no poczekamy po prostu, jak ktoś nas wyeliminuje na szybko. No i to jest błąd po prostu w byciu duchem, także no musimy poczekać, aż ktoś, aż ktoś nas wyeliminuje. Może w sumie spróbujemy kogoś pokonać nawet. W sumie czemu nie? Ale jak się, jak mi się nie uda, to nic się nie stanie. Okej, dobra. Chodź tutaj, kolego. Dobra, super. No nie, już nie mam ammo. Bym raz mi się chciałoby coś, coś tutaj, tutaj udać. Okej, dobra. Weź Midas, spokojnie. Dobra. Co się dzieje? Dobra, no i w sumie, no to po tym, po tym, po tym jak po prostu zlikwidowałem teraz Midasa, no to otrzymam ten kill-off, o którym wam mówiłem w poprzedniej grze. Jak widzicie, o, dostałem ten kill-off. Dobra, może mi się uda.
Dobra, dobra, lecimy. No i teraz ten błąd będzie polegał na tym, że jak mamy tutaj itemki na tym, tym, to będziemy mogli je jeść, tylko że ja nie mogę znaleźć itemów, które by leżały na półpiętrze. Najgorzej. W każdym razie to polega na tym, że jeśli te itemy by leżały tutaj, to mielibyśmy cały czas animację jedzenia, ale byśmy nie jedli tych itemków. Fajnie by było, jakbym mógł to przedstawić, ale niestety nigdzie... O, tutaj może mi się to uda, chociaż nie wiem, czy to tutaj działa. O, działa, tylko musiałbym być trochę wyżej. O, jak widzicie, tutaj mogę jeść cały czas, mam animację, mam animację jedzenia, jak widzicie, ale ani mi się zdrowie nie uzupełnia, ani nic. Po prostu jakby, no jem, ale tak naprawdę nie jem, no i tego jest cały czas tutaj mnóstwo. No i jakby, jeśli wam się udał ten poprzedni błąd, no to po wyjściu z rozgrywki powin-, powinien was po prostu przywitać taki ekran z darmowym po prostu kilofem. Także przepraszam, że mi się nie udało zdobyć po prostu tego kilofa za pomocą tego błędu, no ale niestety tak to bywa, że po prostu, no, moi teammateci mnie nie rozumieli albo pokonywali Midasa, albo po prostu coś innego robili. Pamiętajcie oczywiście, że każdy komentarz o treści super serduszkuje, także piszcie w komentarzu super, a ja wam przypnę serduszko, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, zapraszam na mój drugi kanał, na mojego Discorda zapraszam, no i pamiętajcie oczywiście o konkursie siedemnaście tysięcy fałdolców, no a ja się już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!